Degradation of language in this case is shown to affect biology.
Degradacja języka ma więc wpływ na biologię. Skoro coś tak podstawowego i ważnego jak język mogło tak łatwo zostać do tego stopnia zdegenerowane, to co jeszcze moglibyśmy stracić w ten sposób?
If something as basic and important as language can be degraded and devalued to such a degree, yet never questioned, what else might we be missing?
Pomyśl o aspektach życia, które powodują ograniczanie twojej wolności.
Think of an aspect of your life that dictates the limits of your freedom.
Rząd i organy ścigania, ubezpieczenia i firmy farmaceutyczne, podatki, pozwolenia na budowę, prawo jazdy i inne.
Government and law enforcement, insurance and pharmaceutical companies, taxes, building permits, driver's licenses, and more.
Są setki, jeśli nie tysiące, zastrzeżeń, regulacji i ograniczeń naszej wolności.
There are hundreds, if not thousands, of stipulations, regulations, and boundaries on our freedom.
Czy wiesz, ile spośród wyżej wspomnianych dotyczy ciebie?
And out of the ones that were just mentioned, how many have you researched to find out whether they apply to you or not? Let's look at the forms of law that we currently acquiesce to.
Przyjrzyjmy się przepisom prawnym, którym aktualnie podlegamy. Prawo. Panuje powszechne, błędne wyobrażenie, że każdy przepis i rozporządzenie, któremu ludzie podlegają, jest prawem.
A common misconception among people is that any rule or regulation that governs them falls under one category: law.
Jednak jest wiele innych rodzajów prawa, którego ludzie przestrzegają, nie wiedząc, że ich nie dotyczy.
But there are many other forms of law that people abide by without realizing that they simply do not apply to them. Another misconception is that a nation's constitution gives us our rights.
Innym błędem jest myślenie, że konstytucja daje nam nasze prawa.
A constitution does nothing more than list the rights that we already have.
Konstytucja to nic więcej, jak zapis praw, które i tak już posiadamy.
We are born with inalienable rights, endowed to us by our Creator.
Rodzimy się z niezbywalnymi prawami, którymi obdarzył nas Stwórca.
They are not given to us and they cannot be given away.
Nie zostały nam dane i nie mogą zostać odebrane. Dana osoba może najwyżej wybrać, czy chce z nich korzystać, czy nie.
The most a person can do with a right is choose whether to exercise it or not.
Maritime Admiralty to prawo morskie.
Maritime admiralty law is what's known as the law of the water. It is superseded by civil law and only applies to those who willingly contract themselves into it.
Zastępuje je prawo cywilne i obejmuje tylko tych, którzy dobrowolnie się na nie godzą.
The definition of admiralty law is a body of private international law governing the relationships between private entities which operate vessels on the oceans.
Z definicji prawo morskie to prywatne, międzynarodowe prawo dotyczące stosunków prywatnych jednostek pływających po oceanie.
Let's look at how and why a form of law that is fashioned to govern corporations, businesses, and vessels has imposed its rule over natural human beings.
Przyjrzyjmy się, jak i dlaczego formy prawne dotyczące korporacji, przedsiębiorstw i okrętów nałożono na żywe istoty ludzkie.
This is all done through a form of word magic.
Stało się tak poprzez formę magii słowa.
A simple perversion of language has made it possible to convince people around the world that these alternative laws apply to them.
Proste wypaczenie języka pozwoliło przekonać ludzi na całym świecie, że te międzynarodowe przepisy ich dotyczą. Jednym z panujących współcześnie przekonań jest to, że potrzebujemy licencji, zezwoleń, rejestracji i innych dokumentów, aby móc prowadzić pojazdy, używać publicznych dróg, budować, zakładać firmy czy przedsiębiorstwa.
One of the predominant beliefs in modern culture is that licenses, permits, registrations, and other forms of documentation are required to operate motor vehicles, use public roads, build structures and establishments, engage in free enterprise, and much more. Sadly, these beliefs are based on little to no investigation whatsoever, and are false.
Niestety ta wiara nie jest niczym podparta i jest błędna. Struktura tych wierzeń napędzana jest przez prawo morskie.
This belief structure is perpetuated by maritime admiralty law. This form of law was originally created to govern ships docking in foreign nations for the import or export of products and resources.
Ten kodeks prawny pierwotnie stworzono do zarządzania statkami cumującymi w zagranicznych portach w celu importowo-eksportowych.
It deals with banking and merchant affairs, not civil affairs.
Dotyczy spraw bankowych i handlowych, a nie cywilnych.
When a product is taken off of a ship and brought into a foreign land, that nation takes custody of the resource and accounts for it with a certificate.
Gdy dany produkt wyładowuje się ze statku w zagranicznym kraju, to ten kraj bierze za niego odpowiedzialność, wystawiając certyfikat. Ten certyfikat wyznacza datę narodzin produktu pod opieką danego kraju.
That certificate marks the birth date of that product in the custody of the respective nation. Think of why it is supposedly required to have a certificate of live birth in the first place.
Pomyślmy, dlaczego wymaga się od nas certyfikatu urodzenia.
Słownik terminów bankowych określa certyfikat jako dokument potwierdzający prawo własności.
The Barron's Dictionary of Banking Terms defines a certificate as a paper establishing an ownership claim. So right there, we notice that everyone with a birth certificate is defined as being owned.
A więc wszyscy posiadający certyfikat urodzenia z definicji są czyjąś własnością. Czyją własnością? Ludzie używani są jako zastaw dla innych krajów, bo USA są bankrutem.
People are used as collateral with other nations because the U.S. is bankrupt.
Stany Zjednoczone ogłosiły bankructwo 9 marca 1933 roku.
The United States declared bankruptcy on March 9th of 1933. At this point, the U.S.
To wtedy rząd USA zaczął pożyczać pieniądze od prywatnej korporacji zwanej Rezerwą Federalną.
began taking out loans from a private, non-government affiliated corporation called the Federal Reserve. With no money to pay back the loans, the United States began using the citizens as collateral.
Nie mając środków na spłatę długu, USA zaczęły jako zastawu używać obywateli.
All birth and marriage certificates are literally warehouse receipts.
Wszelkie świadectwa urodzenia czy ślubu są dosłownie kwitami sklepowymi.
Just look at the similarities of warehouse receipts and birth certificates.
Przyjrzyj się podobieństwom paragonu ze sklepu a świadectwa urodzenia. Oba zawierają datę wydania, numer seryjny, numer pokwitowania, opis produktu i podpis upoważnionego urzędnika, który zawiadamia odpowiednią agencję rządową.
Both document the date of issue, a serial number, registration number or receipt number, a description of the product, and an authorized informant to notify the appropriate government agency. With all of this information being readily available, the majority of people are unaware of their involvement with maritime admiralty law.
Pomimo łatwej dostępności tych informacji, większość ludzi nie zdaje sobie sprawy, że podlega prawu morskiemu. Dzieje się tak z powodu manipulacji językiem.
This is possible through the manipulation of language.
Prawo morskie zmienia znaczenie słowa osoba z naturalnej, żywej osoby na korporację.
This admiralty law changed the meaning of the word person from a natural living person to a corporation. Driver's licenses, vehicle registrations, auto insurance forms, building permits, gun permits, work permits, tax filing documents, birth and death certificates, traffic citations, and many other forms of documentation that were once believed to be absolutely necessary only apply to persons or corporations.
Prawa jazdy, dowody rejestracyjne, polisy ubezpieczeniowe, zezwolenia budowlane, pozwolenia na broń czy na pracę, dokumenty podatkowe, certyfikaty narodzin i zgonu, mandaty i wiele innych rodzajów dokumentów, które, jak kiedyś wierzono, były absolutnie konieczne, mają zastosowanie tylko do osób prawnych lub korporacji. Po podpisaniu takiego dokumentu pośrednio oddajesz swoje konstytucyjne prawa i obniżasz swój status na bycie korporacją o dokładnie tej samej nazwie, co twoje nazwisko.
Upon signing such a legal document, you are indirectly waiving your rights under the Constitution and lowering your status to that of a corporation that is created with the same exact name as you. The only way to reconcile your true name from the name of the corporation is to take notice that the corporation has its name in all capital letters.
Jedynym, co odróżnia twoje prawdziwe nazwisko od nazwy korporacji, jest to, że nazwa korporacji pisana jest samymi wielkimi literami. Jest to tak zwana capitis deminutio maxima.
This is known as capitis diminutia maxima. You may take notice that your driver's license, birth certificate, social security card, insurance cards, and more use all capital letters to legally represent the corporation with your name, not you.
Zauważ, że na twoim prawie jazdy, świadectwie urodzenia, ubezpieczeniu i innych widnieją same wielkie litery, reprezentujące korporację o twoim nazwisku, a nie ciebie.
The corporation is known as an artificial person, whereas you, the human being, are known as a natural person.
Korporacja jest tak zwaną osobą sztuczną, a ty jako istota ludzka jesteś osobą naturalną.
This deception goes even deeper when it comes to the courts that we attend.
Oszustwo sięga głębiej, jeśli chodzi o sądy.
When showing up to court, you will notice that there are seats for witnesses behind a wooden fence or barrier.
W sądzie są krzesła dla świadków za drewnianą barierą.
The defendant must cross through the entrance to the other side of the barrier where the plaintiff and judge sit.
Oskarżony musi przekroczyć tę barierę i stanąć po tej stronie, gdzie siedzi powód oraz sędzia.
This act symbolizes the boarding of a ship.
Takie działanie symbolizuje wejście na statek.
At this time, business can be conducted in maritime admiralty law.
Teraz można działać na podstawie prawa morskiego.
Sędzia odgrywający rolę kapitana lub bankiera odpowiada za ustanowienie równowagi między stronami.
The judge, acting as captain or banker, is responsible for settling the balance between the two sides.
To dlatego każda sprawa sądowa ma związek z pieniędzmi.
This is why there is always a monetary value involved in any court case. The captain is simply dealing with banking and merchant disputes.
Kapitan zajmuje się wyłącznie dysputą bankowo-handlową. Gdy rachunki zostają wyrównane, sprawa zostaje zamknięta.
Once the balance is paid, the case is closed.
Żeby nie podlegać w sądzie prawu morskiemu, które nie chroni twoich praw, musisz unikać zgody, by reprezentować sztuczną osobę.
To turn the court case away from admiralty law, where your rights are not protected, you must avoid agreeing to represent the artificial person. This is done by stating that you are the natural person.
Robisz tak, stwierdzając, że jesteś osobą naturalną. Nie masz imienia ani nazwiska, ponieważ one oznaczają nazwę korporacji.
You don't have a first or last name because those imply corporate title. In a court case, you may state that the court takes judicial notice of your honor's oath of office.
Przed sądem możesz poprosić o zaprotokołowanie twojej honorowej przysięgi.
Every judge must take an oath of office to practice law.
Każdy sędzia musi złożyć przysięgę, by praktykować prawo, ale musisz jasno poinformować sąd i przysięgłych, że sędzia działa jako sędzia, a nie jako bankier.
Yet you must make it clear to the court and the jury that the judge is acting as judge and not banker. Remember that you are a natural human being of the earth.
Pamiętaj, że jesteś naturalną, ziemską istotą ludzką.
You are not governed by anything but your own consciousness.
Nie rządzi tobą nic oprócz twojej świadomości.
Laws are created within a society.
Prawa tworzone są wewnątrz społeczeństwa.
The society that created the laws we see being enforced today is called the law society.
Społeczeństwo, które stworzyło współczesne prawo, nazywamy społeczeństwem prawa.
Yet the most beautiful part of this entire deception is the fact that we are not part of the law society, so their laws do not apply to us.
Ale najpiękniejszym elementem całego tego oszustwa jest fakt, że nie jesteśmy częścią społeczeństwa prawa, więc ich prawo nas nie dotyczy.
Judges, lawyers, and law enforcement officers, they're all part of a society.
Sędziowie, prawnicy i organy ścigania są częścią społeczeństwa.
Within that society, they've created their own language that's deceptively similar to English.
W tym społeczeństwie stworzyli swój własny język, oszukańczo podobny do angielskiego.
They have these little things called statutes, acts, and regulations that seem like laws, but they really only apply to those within their society.
Mają swoje przepisy, akty i regulacje, które wyglądają jak prawo, ale odnoszą się tylko do osób z tego społeczeństwa. To oznacza, że mandaty drogowe, ograniczenia wiekowe i wszystko oprócz niszczenia innych osób lub mienia nie dotyczy osoby naturalnej.
So that basically means all the traffic violations, minimum age requirements, and everything except for damage to another person or their property doesn't really apply to the natural person.
Laws only apply to those within the law society.
Prawa dotyczą tylko osób spośród społeczeństwa prawa.
The game being played is an illusion.
Gra, która się toczy, jest iluzją. Możesz po prostu wybrać, by otworzyć oczy i odzyskać wolność, z którą się urodziłeś, a ograniczoną jedynie twoją własną wyobraźnią.
You can simply choose to open your eyes and reclaim the freedom that you were born with, bound by nothing but the limits of your imagination.
To tylko kilka przykładów zapewniających, że twoje prawa są chronione.
These are just a few examples of assuring that your rights are being protected.
Jak dotąd najlepszą metodę obrony przeciwko tym oszustwom jest świadomość przekrętów językowych i świadomość tego, jak formułujesz swoje wierzenia i koncepty.
By far, the most important line of defense against this deception is to be aware of the perversion of language, and be absolutely aware of how you form your beliefs and concepts.
W religii i polityce ludzkie poglądy i przekonania niemal zawsze pochodzą z niesprawdzonej drugiej ręki, od władz, które same nie badały sprawy, tylko przejęły poglądy od jeszcze innych, których opinie nie są warte złamanego grosza. Mark Twain.
In all forms of the perversion of language, there is a mirror reflection of this in the microcosm of the psyche.
Wszystkie rodzaje przekrętów językowych odbijają się wewnątrz psychiki.
And the problem I see with humanity today is we don't truly know ourselves anymore.
Problem ludzkości polega obecnie na tym, że nie znamy siebie.
We have the 9-to-5 job, we have the house, the children, the bills, the television, the hobbies, and the errands that we run every single day.
Mamy pracę od 8 do 16, dom, dzieci, rachunki, telewizję, hobby i sprawy codzienne. I w końcu zaczynamy myśleć, że tym jesteśmy.
And we eventually begin to believe that this is who we are. But who are we beneath the job title, beneath the status of mother or father, theist or atheist, Republican or Democrat, black or white, man or woman?
Ale kim jesteśmy, pomijając stanowisko pracy, bycie matką czy ojcem, wierzącym czy ateistą, prawicowcem czy lewicowcem, czarnym czy białym, mężczyzną czy kobietą?
Who are we?
Kim jesteśmy?
Who are we deep down inside?
Kim jesteśmy głęboko wewnątrz?
We don't know, because every time we hear an answer that we don't want to accept about ourselves, we deny it.
Nie wiemy, bo za każdym razem, gdy słyszymy odpowiedź, której nie akceptujemy, negujemy ją. Odrzucamy ją i projektujemy na innych.
We'll pass it off and project it onto somebody else and judge them for it.
To jest tłumienie.
This is repression. And we see what repression can do to us on an individual level, but what about on a collective level of humanity?
Widzimy, jak działa tłumienie na poziomie indywidualnym, ale jak działa na poziomie kolektywnym ludzkości.
What happens when the whole world refuses to see what they truly are on the inside?
Co dzieje się, gdy cały świat odmawia, by poznać swoje prawdziwe wnętrze?